Mount Everest to najwyższa góra świata, a ja przeniosłem ją do Minecrafta, w którym jest pełno niesamowitych bossów, stromych klifów i szczelin, które pokonały niejednego człowieka. A jako że kocham wyzwania, zdecydowałem podjąć się zdobycia szczytu świata.
Nie wygląda mi to jak Mount Everest, ale jesteśmy w dżungli, czyli według mojej dedukcji wychodzi na to, że jesteśmy po prostu na początku Himalajów.
Pojawiłem się w dżungli, która znajduje się u podnóża Himalajów, na wysokości tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza. Nie wiedziałem jednak, w którą stronę mam podążać, dlatego musiałem znaleźć wskazówkę.
Nie wiem, gdzie w takim razie iść. O, dobra, czekajcie. Punkt informacyjny Mount Everest. Okej, dobra, dobra. Halo!
O, witam przybysza, witam, witam w tą jakże piękną pogodę.
Wita. Czy... Czy to punkt informacyjny Mount Everest jest, tak?
E, słucham. Tak jest, tak jest.
Dobra. Ja, moim celem jest, nie będę cię oszukiwać, zdobycie Mount Everest, ale my jesteśmy w jakiejś dżungli. Gdzie to, stary, w ogóle jest? Jakby...
Ty, chłopcze.
No...
<laughs> E, znaczy, tak, e, już słucham.
Jak widzicie, tutejszy bywalec nie był zbyt pozytywnie nastawiony na mój pomysł, lecz po chwili rozmowy udało mi się przejść do konkretów.
Jasne, oczywiście jestem tutaj, żeby ci pomóc, e, także e, no, nie będę ukrywał, że e, szesnaście diamentów i mogę po powiedzieć wszystko co i jak. Tak, ja wiem dużo, ja w górach się urodziłem, wychowywałem, także e, szesnaście diamentów, cała moja wiedza jest twoja.
Locals chciał szesnaście diamentów za swoją pomoc, a ja uznałem, że jestem w stanie zaakceptować tą ofertę, dlatego od razu wziąłem się do roboty.
Ej, kolego! Kolego!
Co? Nie, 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 nie!
No tę tabliczkę mi urwa. dwadzieścia ma być! dwadzieścia!
Stworzyłem kilof, po czym zebrałem żelazo i ulepszyłem go do żelaznego poziomu. I następnie zacząłem szukać diamentów.
I
A kiedy to robię, chciałem poprosić was o zostawienie suba, ponieważ przygotowanie tego materiału było naprawdę ciężkie.
Tu.
Nie chcę tutaj mówić, że jest to najmocniejszy film, więc proszę obejrzyjcie go do końca i w komentarzu napiszcie swoją szczerą opinię.
Nie chcę. Film. I Ty no, jaka wielka kopalnia w ogóle. Tutaj na pewno jakieś diamenciki będą. Dobra, mamy pierwsze. Drugie, widzicie, drugi. Oj, oj, oj. Piękna kopalnia się trafiła.
Dzięki tej kopalni uzbierałem potrzebne diamenty, ale kiedy wróciłem do punktu, pojawił się naprawdę duży problem.
Ty.
Halo, jej, już myślałem, że się poddałeś.
No gdzie? Diamenciki trzymaj.
No dobra, e, poczekaj, czekaj, czekaj, miało być dwadzieścia, halo.
Kompletnie zapomniałem o tym, że kiedy odchodziłem, zwiększył on cenę za zniszczenie drewna z jego budynku. Jednak na moje szczęście postanowił on się zlitować i brakujące diamenty miałem mu dać w innych itemach.
Czy polubownie?
Słuchaj, mam dwa żelaza jeszcze.
E, w takim razie e, cała moja wiedza dotycząca Mount Everestu opiewa się na tym, że e, Mount Everest jest e, tam. Tam są szlaki, tam musisz się udać i tam po prostu, jeśli chcesz wejść na szczyt, to właśnie on tam się znajduje, w tamtą stronę.
Ta.
Jak słyszeliście, za szesnaście diamentów dostałem tylko informację, w którą stronę znajdę szlaki.
Je.
A dodatkowo stwierdził on, że podpisałem umowę, która zmusza mnie do kupna jego leku, który ma pomóc mi w drodze na szczyt.
I. Ku.
Ale jako że nie miałem więcej diamentów, musiałem oddać mu wszystkie cenne itemy. Nie wiedziałem, czy zostałem oszukany, ale postanowiłem pobiec w tamtym kierunku i na całe szczęście pojawiło się to.
Ty, śnieg już widzę. O, to jest chyba to. Czyli mnie nie okłamał jednak. Ile tutaj śniegu! Nie, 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 nie!
Uff, dobra.
To, co właśnie przeżyłem, to jeden z wielu problemów podczas wchodzenia na Mount Everest.
Wyobraź...
Wyobraźcie sobie tylko, co by było, gdyby pod tą warstwą śniegu znajdowała się wielka otchłań. Jednak wiedzcie, że zdawałem sobie sprawę z tego, że bez specjalnego sprzętu szybko dotkną mnie kolejne problemy, o czym przekonałem się bardzo szybko.
Że... Dobra, okej. Tak, tu widzę jakąś ścieżkę. Najprawdopodobniej to ona prowadzi do pierwszego base campu. Ja nie mam nic, jest, widzicie temperaturę, jest mi naprawdę zimno, muszę tam szybko dobiec. Dobra, mamy base camp. Wilo? Siema, bracie. Ej, nie, nie, nie.
Siema! Uważaj, uważaj, uważaj. Stary, tu jest dużo sypkiego śniegu, musisz serio bardzo bezpiecznie chodzić.
Żyję, stary. Okej. Co ty w ogóle tutaj, stary, robisz?
Spotkałem w basecampie mojego przyjaciela Wilo, który podarował mi ciepły strój, który obroni mnie przed bardzo dużym mrozem oraz butlę z tlenem.
Uj.
Co ja wam będę mówił?
Bardzo...
Bardzo cieszyłem się z jego obecności, ponieważ on również chciał zdobyć szczyt.
Niestety.
Niestety popełniliśmy bardzo duży błąd, ponieważ po przejrzeniu wszystkich skrzynek i wzięciu zaopatrzenia od razu wyszliśmy w stronę szczytu, skazując się na nieszczęście.
Od... Tu. Ominęliśmy
Ominęliśmy rytuał błogosławieństwa prowadzony przez tak zwanego lamę, który odprawia różnorakie modlitwy i składa ofiary przed bóstwami.
który
Ma to na celu zapewnić bezpieczeństwo spinaczy, lecz jak możecie się domyślać, to nie dotyczy i bardzo szybko się o tym przekonaliśmy.
Ty... Nas. Patrz, jak to w ogóle wygląda, nie?
Mm.
Wyobraź sobie, nie wiem, czy tam, czy tam po lewo to jest szczyt.
No jest ciężko.
W końcu tam nam się uda być, nie? Miejmy nadzieję.
No, nie wydaje mi się, żeby to był szczyt, wiesz?
No.
Chyba lekko za nisko.
W sumie bardzo możliwe, albo to jest jakaś inna góra.
Mgła.
Ma w ogóle jakieś jedzenie? Bo nie zebrałem z kamp...
Mam, mam, mam coś.
Dobra.
Masz, masz.
Ja wrzucę.
Powinno nam starczyć chociaż do tego kampu pierwszego.
No, o...
O!
Off!
Co to jest?
Co to? Czekaj.
Co to jest? Stary, uważaj. Chowaj się przed tym.
Chowaj się, chowaj się.
Co to jest? To jest chyba jakiś yeti, stary.
To jest jak nic Yeti. A czekaj, nie widzi nas. Ty co teraz?
Niestety, ale udało nam się spotkać Yeti, który we wcześniejszych latach był tylko legendą, stworzoną na dziwnych znaleziskach Himalaistów. I mimo wielu badań nikt nigdy nie potwierdził jego istnienia. Aż
A.
Chyba musimy przejść, innej opcji nie ma.
do dziś.
To jest ostatni moment, żeby wejść do Mount Everesta.
No.
Nie, mo nie możemy teraz odpuścić, nie?
Do... Dobra.
Ale spróbujmy przejść bokiem. Dobra, cicho, cicho.
Chyba jeszcze nas nie widzi. Cicho, cicho.
Może nas nie widzi.
W pewnym momencie znikł on nam z oczu, dlatego postanowiłem podejść bliżej i znaleźć jakiś większy dowód na istnienie Yetiego. Lecz jak się okazało, była to okropna decyzja.
Spotkaliśmy Yetiego. Nie, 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 nie!
O fuck! Chodź do góry. On wpada w śnieg.
Dobra, do góry, góra, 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 góra. Oni sami, oni sami, nie! Nie!
Uderzyłem go. Dobra, padł do śniegu.
O, nie proszę, pomagam ci!
Uderzył mnie. On, on ma problem z wchodzeniem. Chodź na trasę, stary. O, jest grane.
Tu, tu, kam, na kamienie, chodź na kamienie.
On gdzieś wpadł. Ej, ale serio, uważajmy, bo ten Yeti, jakby ja nie wiem, czy on może, wiesz, może on chodzi pod śniegiem, nie?
Ty. Mhm.
I teraz nas śledzi.
No przed chwilą wyleciał stary ze śniegu.
Postanowiliśmy jak najszybciej pójść do obozu pierwszego, ponieważ zauważyliśmy, że Yeti ma umiejętność wchodzenia i wychodzenia z głębokiego śniegu, którą wykonuje masakrycznie szybko przez fakt, że mieszka tu od dziesiątek, a może i setek lat.
Śniegu.
Lecz nawet w obozie nie było bezpiecznie.
Lat.
Ej, to jest chyba base camp.
Tak, tak, to jest obóz pierwszy, stary. Daj szybko.
O.
Dobra, stary, jesteśmy w pierwszym basecampie. Nawet zdążyliśmy w ciągu dnia.
Jezu, ej, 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 widzisz? Uważaj.
O fuck, o Fuck, fuck, czekaj. Dobra, jesteśmy stary w base campie, jesteśmy w base campie, więc spokojnie do...
Masz może jakieś narzędzia w razie co?
Mam kill off jeden. Ej, mam czekan, mam czekan!
Dobra, możemy go spróbować zaatakować jak chcesz.
Mhm.
Bo w sumie, jak mamy tutaj, wiesz, odpoczywać, to ja jednak wolę spać spokojnie, nie?
I Wilo miał tu stuprocentową rację. Nie wiemy, jak inteligentnym stworzeniem jest Yeti. I przypuszczenie, że poczeka do nocy, a zaśniemy i dopiero wtedy nas zaatakuje, może być prawdopodobne.
Może... Ne.
Dlatego wzięliśmy broń i ruszyliśmy.
I...
On był tam, stary.
Chodźmy tam, sprawdźmy.
No idę, idę, czaj. Jest tu! Jest tu!
O fuck, dobra!
Co jest? Pod śniegiem, pod śniegiem on jest, uważaj.
Dobra, bo nie mogę go uderzyć. O fuck, uważaj! Oła! Oła, stary, pomocy, pomocy, pomocy!
Uważaj, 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 stary!
Uciekam, uciekam!
Pomagam ci, pomagam ci, on cię goni!
A moja ucieczka była spowolniona przez zimno, które docierało, mimo że miałem na sobie specjalny strój.
Jego.
Bigo, bigo, bigo.
To jest, schował się. Wpadł w śnieg, wpadł w śnieg. Jest, dobra, ja w niego chodzę.
Dawaj. Dawaj, ała! Uderzył mnie znowu.
Bije, biego. Ile on ma H P? Co jest?
Największy koszmar chyba Himalajów, a my się musimy z nim bić.
No, ej, strzałem nie bronił.
Oła, ała. Serce mam, serce mam. O fuck, uciekam, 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 uciekam.
Uważaj, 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 uważaj.
Na szczęście udało mi się znaleźć zupki, dzięki którym szybko zregenerowałem swoje zdrowie.
Biegnę do ciebie.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go!
Udało nam się pokonać największy koszmar Himalajów, którego ludność bała się od dziesiątek lat. Jednak z tego powodu zostaliśmy przymusowo zatrzymani w obozie pierwszym, w którym po zregenerowaniu się zaczęliśmy uzupełniać nasze zapasy ciepłej wody, ponieważ jeśli nie wiecie, jest to jedyny sposób na bezpośrednie kontrolowanie temperatury naszego ciała, a podczas wyprawy na Mount Everest jest to najważniejsza rzecz, ponieważ hipotermia, czyli ochłodzenie ciała poniżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, odpowiada za bardzo duży procent zgonów. W tym samym czasie zapadł już zmrok, dlatego odłożyliśmy swoje itemy i poszliśmy spać, ponieważ kolejny dzień będzie jeszcze cięższy.
Stary.
Stary, musimy się śpieszyć, musimy jak najszybciej wyruszyć do góry.
Mhm. Stary, przeleciałbym jeszcze tutaj szybciutko, wiesz, żeby...
Co jest? Ej, za gorąco jest.
No gorąco? To ściągaj, ściągaj.
Tak.
Ale jak za gorąco, stary, to jest z minus dwadzieścia, czterdzieści, nie wiem, stary, nawet ile.
Wilo spotkało coś bardzo niepozornego. Mimo że jesteśmy już na wysokości sześciu tysięcy metrów i średnia temperatura tutaj jest naprawdę niska, to w ciągu dnia odbijające się słońce od śniegu i ciepły strój są w stanie doprowadzić do przegrzania.
Trów. K.
Dla jego bezpieczeństwa postanowiliśmy jeszcze chwilę przeczekać w obozie, aby mógł się schłodzić, przez co zamiast samego rana wyszliśmy w momencie, kiedy słońce było w swoim szczycie.
Nia. Gdzie? Wysz.
A podczas podróży przez Icefall, którego się właśnie udajemy, słońce jest naszym największym przeciwnikiem.
Cie. Na My. Dobra, stary, w pierwszym kampie już nie ma co, wszystko mamy. Chodzimy na Khumbu Icefall, to jest jeden z najgorszych momentów, nie?
No, stary.
Mamy czekan na szczęście, będziemy mogli się wbijać, ale uważaj tu po prostu, nie?
Wszystko to, co mówiłem, to naprawdę nie są żarty, ponieważ całe Khumbu Icefall to jeden wielki lodowiec, który codziennie przesuwa się w dół nawet do jednego metra. Ruch ten powoduje pęknięcia, które tworzą pełno zabójczych szczelin, a pełne słońce umacnia ruch lodu. Jednakże dzięki naszej nowej zdobyczy, czyli czekanu, jesteśmy teraz w stanie wspinać się po lodzie, co w przyszłości zadecyduje o całej wyprawie.
Idziemy?
Dobra, okej. Okay.
Stary, dobrze, że mamy ten czekan, nie?
No bo z tego to by była tragedia.
Tylko uważaj, tu mo może być nagła stary dziura, nie? Tu może coś się oberwać i w tym momencie to będzie... O, właśnie!
Przed nami pojawiła się jedna ze szczelin spowodowana ruchem lodowca. Jak możecie zauważyć, nad przepaścią jest zrobione przejście, ponieważ co roku najlepsi szerpowie rozkładają różne liny i drabiny po to, aby himalaiści tacy jak my mogli z mniejszym ryzykiem przejść przez ten odcinek.
Jak ca? Biny. Dobra, czekaj, powoli, powoli, stary. Nie pchaj się. To jest chyba jeszcze niskie, ale nie wiem, czy jakbyś nie wpadł, to byśmy, stary, chyba byłoby po nas, nie?
Był arbuz.
Dawaj, dawaj.
No czekaj, czekaj. Dobra, mamy to. Powiem ci szczerze, że d- trochę to trenowałem, nie wiem jak ty, i no bardzo mi zależy na tam wejść, nie? O ej! Jest, jest, jest ten!
O, powoli jest kam, dobra, dobra.
Tam. Let's go.
O, a tu kolejne ciało. Pomyśl, że ktoś był tak blisko bezpieczeństwa.
Może się przegrzał czy coś, nie?
Być może, bo... O kurde, kolejne, dobra, uważaj.
O, jeszcze.
I stary, to jest o wiele większe. Tu naprawdę na spokojnie.
No, jestem już, jestem.
Dobra, ale strasznie gorąco swoją drogą jest tutaj.
Uważaj, uważaj.
Czy nie?
No stary, jakby nie patrzeć w środek dnia, nie?
No, nie wiem, czy to nie był błąd.
Jest tragedia. Ale udało się, byliśmy.
Udało nam się bezpiecznie przejść przez lodowiec Kumbu, a tym samym doszliśmy do obozu drugiego na wysokości sześciu tysięcy czterystu metrów, gdzie w jednej ze skrzynek znalazłem termometr, który wskazuje aktualne temperatury mojego ciała, jak i powietrza. Niestety, jak mówiłem, wchodzenie w ciągu dnia jest bardzo ryzykowne i ponownie przekonał się o tym Wilo, którego problemy odezwały się kolejny raz.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje?
Co?
Czekaj, stary, dostaję udaru.
Halo, stary, co?
Dostaję udaru, czekaj.
Do namiotu, stary, ściągaj to do namiotu jeszcze.
Muszę to zdjąć.
Kur...
Muszę to zdjąć, no.
Ty usiądź, stary.
Dobra, o Jezu.
Mam coś zimnego?
Nie, stary, jest tragedia. O.
Czekaj, czekaj, czekaj.
W tym momencie kompletnie nie wiedziałem, co mam zrobić.
Nic tu nie ma, stary, zimne. O, fuck.
Ja teraz się jest zimna, stary. Co to się dzieje?
Postanowiłem zaryzykować i zostawić Wilo w namiocie, aby zejść do basecampu, w którym znajdował się lekarz.
I dobra, jestem w basecampie. Halo! Lekarz, jest ktoś tu? Halo, halo!
Halo, halo?
Gdzie jesteś? Halo, kogoś słyszę. O tu! Słuchaj, jest sprawa, jesteśmy w kampie drugim i mój kolega dostał jakichś udarów. Duży błąd popełniliśmy, wchodziliśmy w ciągu dnia. Kolegę odcina po prostu. On nawet nie wiem, czy w tym momencie jeszcze żyje.
Na, na co czekamy? Szybko, szybko, chodź, chodź, chodź.
Dobra, dobra, tędy.
Prowadź, prowadź.
Szybko, szybko.
Słyszę, słyszę.
O Jezu.
Tędy. Jesteśmy, jesteśmy. Halo, Wilo, Wilo. Proszę, lekarzu.
Lekarz zaczął diagnozę Wilo oraz podał mu zioła, które miały natychmiast pomóc, lecz po chwili dostaliśmy złą informację.
No jest bardzo, bardzo słaby stan. No myślę, że już powinien zejść w ogóle, powinien zejść.
Dobra, tylko wypijemy mi wodę. Czekaj, czekaj.
Co teraz?
No na pewno musi zejść.
Naprawdę się kończy trasa dla Wilo? Jesteśmy dopiero w połowie, nawet nie nazwę tego połową, bo najcięższe się dopiero zaczyna. Nic nie da się zrobić?
Totalnie nic, no po prostu, no ten stan nie pozwala mu, potrzeba.
Nie, ja, ja nie chcę iść na dół, ja, chcę, ja muszę wejść, stary, na górę. Tyle się przygotowałem, nie, nie mogę.
Nie ma takiej opcji, nie, nie ma, nie ma totalnie takiej opcji, musisz zejść, no inaczej po prostu to się może naprawdę dla ciebie źle skończyć i po, po prostu możesz, możesz już nigdy nie zejść stąd.
Nie, nie mogę. Stary, ja tyle pieniędzy poszło, ja tyle trenowałem, nie. Jestem tak wysoko, nie mogę teraz odpuścić, stary.
O, dobra, zalecenie lekarskie było, masz tu jeszcze trochę ziół. Dobrze, to ja wam życzę powodzenia.
Dobra.
Dobra.
Dzięki, dzięki.
Cześć, cześć.
Dziękujemy za pomoc.
Wilo podjął bardzo ryzykowną decyzję, ale inaczej nie udałoby mu się wejść na szczyt.
Jesteś pewny, że chcesz iść, stary?
Tak, stary, na po prostu na sto procent jest teraz idealna pogoda, ja się już dobrze czuję. Idziemy, stary, naprawdę.
Jak?
Muszę zdobyć ten szczyt. Tyle, się, tyle przygotowań, nie mogę teraz odpuścić.
No do... Jak coś będzie źle, Po prostu powiedz, okej? Po prostu powiedz, zejdziemy.
Dobra, no spokojnie.
Być może po prostu w base campie, które przeczekasz, wejdziesz na kolejny raz.
Po tej pouczającej rozmowie od razu ruszyliśmy.
Lecz
Równie szybko zatrzymaliśmy się z powodu kolejnych problemów.
O kurde, kolejne stare czaszki. Ale gdzie tu jest? Nie ma przejścia.
Ej, my chyba tam nie przejdziemy.
O fuck!
Aha.
Stary, patrz tam! Nie, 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 tam ktoś otchłani.
Co, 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 co?
W otchłani ktoś.
Była to bardzo dziwna sytuacja. Według naszych domysłów byli to szerpowie, którzy w tym miejscu mieli rozłożyć kolejne przejście.
Według...
Tylko dlaczego zginęli?
Iście.
Mimo że na obecnej wysokości tlenu jest o połowę mniej, wizja takiej śmierci doświadczonego szerpy mi nie pasowała.
Mimo... To wizja...
Do tego krew dookoła budowała kolejne obawy.
Ła.
Stary, tam jest jakaś jaskinia.
Mam myśli, że tędy? No, o, no dobra, no dobra.
Możemy sprawdzić chociaż, nie? No.
Kurde, ty myślisz, że to to, stary?
No, no moim zdaniem tędy przejść.
Nie przypominam sobie, że mi coś mówili na przygotowaniach. Yy, no, no w sumie jakby...
No jakby nie patrzeć, to jest bardzo jasno, więc... Da...
Nie, nie, nie!
Chodź!
Uciekaj, uciekaj!
Czekaj, nie, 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 nie.
Uciekaj, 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 uciekaj! O, o, czekaj, co teraz, co teraz, co teraz?
Goni, goni nas, goni nas, goni nas, uciekaj, stary.
Skaczemy, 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 skaczemy!
Kaniamy nie... Patrz, patrz, jest, jestem, ja pierdzielę, o fuck!
Uh, dawaj! Uh, o, nie, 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 nie!
Stary, przeszedł.
Co teraz?
Drugą, skacz na drugą, skacz na drugą.
O, dobra. Dawaj!
Jestem, jestem, nie!
Oła, o, dobra, nie czekaj, żyję, żyję, żyję.
E, stary, wspinaj się, wspinaj się.
Y, czekaj. Y, dobra.
Jest, jest, jest.
Jest!
Jaki fart.
Przeżyliśmy to! O fuck!
Jakie szczęście, co jest?
O stary.
Przeżyliśmy i najprawdopodobniej dowiedzieliśmy się, co spotkało tamtych szerpów, którzy nie spodziewali się zabójczego niedźwiedzia na siedmiu tysiącach metrów. Bardzo możliwe, że jest taki zmutowany gatunek, który nauczył się żyć w tak ciężkich warunkach. Lecz nie tylko to nas zdziwiło.
O!
Co?
Ej, co jest?
Nie, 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 nie,
To coś jest?
Halo?
nie.
Halo?
Cześć.
Co się dzieje?
Czemu? Co ty tak biegniesz, stary? Ty uważaj!
La...
Ty zrobisz szczyt?
Nie, la... La...
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, stary, no, usłyszałem ogromny jakiś w ogóle ryk, lawina nagle, nie wiem, zacząłem uciekać, nie, nie ma co, idziecie na górę?
Ryk. Idziemy na górę, tak.
Idziemy.
Zawracajcie.
Jak? Nie, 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 co ty gadasz?
Idziemy.
Chce, chcecie umrzeć?
Stary, jesteśmy za daleko już.
Ale to była huk lawiny, czy...
Jaki ryk?
Jaki ryk, bo to...
Nie wiem, zabrzmiało jakby jakiś potwór.
Pot? Je... Nie no, Yeti zabiliśmy.
Samemu do końca nie wiedziałem, co mam sądzić. Być może ma on rację i Yeti, którego my spotkaliśmy, nie był ostatnim gatunkiem. Ale równie dobrze przez niedotlenienie mózgu może mieć on po prostu zwidy.
Kiem. Dy.
Naprawdę dziwna sprawa, lecz jak się okazało, było to moje najmniejsze zmartwienie.
Słuchaj, jeżeli ty przeżyłeś, my też przeżyjemy.
Idziemy, Dumaj.
To ty schodź, ale... Kurde, no nie wiem, ile
Dobra.
To powodzenia, nie?
to... Dzie dzięki, stary.
Nie no, chodź, idziemy, chodź.
Ale miejcie się na baczności.
No. Stary, może od tlenu po prostu odbiło. To nie wiem.
Nie no, na sto procent, wydaje mu się.
No, dawaj, idziemy. Po prostu...
O.
Stary... Co?
Jest! Nie!
Nie. Nie. Halo, halo, halo! Nie, gdzie on idzie, on, gdzie on idzie? Nie. Co? Wilo wpadł. Czy on żyje? Czy on żyje? Halo? Czekaj, żebym teraz ja nie wpadł. O, fuck! Jego głowa, nie. Wilo nie żyje. Halo, wariacie! Niech on się zatrzyma, gdzie on jest? Co teraz? Nie, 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 dobra, ja nic nie mogę zrobić.
Wilo umarł. W takim miejscu jak Mount Everest odejście z trasy oznacza śmierć. Wiem, że zabrzmi to dziwnie, ale byłem na to gotowy, że któryś z nas nie zdobędzie szczytu.
Śmierć.
Lecz przez to wszystko popełniłem największy dotychczasowy błąd.
Tu. I
Przez stres ominąłem obóz trzeci i próbowałem dojść do obozu czwartego, a łącząc to z temperaturą na zewnątrz, nie było to najlepszą decyzją.
Ci. A. Jezu, ale zimno się robi. Gdzie jest mo- Nie mam wody, nie. Uff.
O Jezu, jestem w kampie. Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? Nie, gdzie jest ciepło? O Jezu! O, jest, jest, jest. Dobra, szybko. Pi. O fuck, ja przeżyłem.
Naprawdę dużym szczęściem udało mi się znaleźć resztki ciepłej wody na miejscu. W obozie czwartym odbyła się moja kolejna przerwa, podczas której ugotowałem wodę i zebrałem potrzebne jedzenie.
Patrzcie na termometr, minus sześćdziesiąt stopni, ja tu nie wytrzymam za długo. Tu jest już tak mało tlenu, muszę biec, muszę po prostu zacząć biec. A więc wychodzę z kampu czwartego i już tylko szczyt przede mną.
Nie wiedziałem jednak, co na mnie czeka.
O, coś, co się dzieje? Nie, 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 halo. Tlen, nie, jestem już... Tlen, nie, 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 nie. O fuck. Szybko, szybko schodzę, szybko. Może to, może to mi pomoże. Nie, o fuck. Dobra, <laughs> mogę oddychać. Tam jest strefa śmierci, już zapomniałem. O, gdzie jest moja butla?
Zbliżając się do szczytu, od wysokości ośmiu tysięcy metrów wchodzimy do strefy śmierci, w której poziom tlenu jest trzy razy mniejszy.
Ci.
Dla zobrazowania, jeśli wy w tym momencie weźmiecie zwykły oddech, to osoba w tej strefie musi go wziąć aż trzykrotnie, żeby poczuć się tak jak wy.
Wy. To.
Przebywanie w niej więcej niż kilka godzin oznacza dla człowieka śmierć, dlatego zaleca się wchodzić z butlą z tlenem, lecz jak możecie zauważyć, w moim ekwipunku jej brakuje.
Chwila, nie, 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 gdzie jest moja butla? Gdzie ja zostawiłem butlę? Tu gdzieś? Nie, tu nie ma żadnej skrzynki. Tu coś? Tu? W kampie drugim zostawiłem... O fuck.
Postanowiłem zejść do wcześniejszych obozów w celu odnalezienia jej, w końcu gdzieś musiała zostać.
Ej. Nie, nie, nie. O, prawie bym tam wpadł. O kurde, dobra. Powoli, powoli, powoli. Gdzie jest moja butla? Gdzie jest moja butla? No kurde, gdzie ona jest?
Przypomniałem sobie wtedy, że odkładałem swoją butlę w obozie pierwszym, kiedy szliśmy tam spać, dlatego jak najszybciej udałem się w jego stronę.
Tu odkładałem, tak, tu, tu odkładałem. Tu. Nie ma, nie. Tu było. Tu, no nie. Tu, tu. W tych skrzynkach na pewno nie będzie.
Moja butla zniknęła i bardzo prawdopodobne, że została po prostu ukradziona. Od pewnego czasu w Himalajach jest opcja, że za każdą znalezioną butlę z tlenem dostajemy pieniądze w ramach oczyszczania gór, które są naprawdę mocno zaśmiecone.
Od.
Tę możliwość niektórzy ludzie wykorzystują w bardzo zły sposób, kradząc czyjeś butle i najprawdopodobniej właśnie to mnie spotkało.
Cone. Ile?
Nie wejdę na szczyt, nie. Jestem tak blisko, byłem tak blisko. Niecały kilometr. O nie.
Nie wiem, co teraz.
Nie mam pojęcia. Wilo, Wilo miał, Wilo musiał mieć. Ostatnia nadzieja. Cyk. Uff, dobra. Uś. Uff, bo naprawdę blisko, żebym był tam. Oj, tylko żebym... Okej, dobra. I to było tu. Okej.
Postanowiłem za pomocą wody zejść do szczeliny, w której umarł Wilo, z nadzieją, że jego butla nie uległa zniszczenia przy upadku.
Wylejmy i lecimy. Jego itemy. Jest, mamy butlę, tak! Co on tu jeszcze miał? Dobra, to nie jest wa... Znowu się spotykamy, stary. Nie, czemu to się tak musiało skończyć? A, a gdzie jest woda? Nie. Gdzie jest woda? Zamarzła, nie.
Popełniłem bardzo duży błąd, zostawiając wodę na powierzchni przy temperaturze minus sześćdziesiąt. Próbowałem krzyczeć i liczyłem, że akurat ktoś przejdzie, ale było to na nic, bo sezon zdobywania szczytu już się kończy.
Czy.
Siedziałem tam kolejne kilka godzin i pogodziłem się już ze śmiercią. W końcu rocznie w takich otchłaniach życie traci około pięćset osób, więc dlaczego i ja miałbym przeżyć? Jednakże w momencie, kiedy moje zapasy się kończyły, postanowiłem
Py.
Chwila.
zawalczyć.
Czekam, czekam, tak. Czekam, czekam. Tak, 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 wejdę, wejdę. Stary, zrobię to. Zrobię to dla ciebie. Dobra, ale w jaki sposób? Może tu? O.
Kurde. Dobra, jestem okej. Tu, dobra. Dobra, najprościej będzie tu teraz. Dobra, teraz tu. U. Dobra, mam. Jestem coraz wyżej, ale nie, tu, tu nie będzie jak wejść, tu, tu są krzywe ściany. Nie, dobra, dobra, coraz wyżej. Nawet jak wejdę wyżej, to będzie lepiej. Dajmy tu. Okej, na spokojnie. Teraz tu. Czy ja wejdę teraz przez śnieg? Spróbujmy. Okaże się. Raz, dwa, trzy. Uś. Tak, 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 tak. Jestem na lądzie, jestem na powierzchni. Uciekamy stąd, dobra. Nie, nie, nie zbliżamy się do tego.
Od razu pobiegłem do obozu czwartego, gdzie ponownie uzupełniłem zapasy i odpocząłem, bo na kolejny dzień czekało mnie największe wyzwanie.
Tak, już tam teraz założę butlę. Ten slownessa dwa, no ale jednak trochę to waży. No i w tym momencie zaczyna się wyścig z czasem, mogę tak to nazwać. Kurde, kolejne trupy. Szczerze, na mnie to już nie robi nawet wrażenia, nie? To jest chyba w tym momencie normalka, ale to jest chyba szczyt, tak, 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 tak. To są dosłownie dziesiątki metrów tylko. Mimo że jest naprawdę zimno, to, to wiem, że dam radę.
W stronę szczytu poruszałem się bardzo szybko, a kiedy byłem już pod nim i celebrowałem, stało się to.
No i mam szczyt. Co? Co to jest?
Naprzeciwko mnie pojawił się strażnik gór, który bronił szczytu od Himalaistów, którzy niszczyli tutejszą naturę. To właśnie jego usłyszał Todo, który spanikowany uciekał ze szczytu, lecz ja postanowiłem podjąć walki i zdobyć szczyt.
Cichutko, cichutko, cichutko. O fuck. Co to jest? Dobra, jem i chyba muszę zawalczyć. Dobra, wjazd w niego. Siemano! Dobra, biję go, biję. Ty, co, co? Zamrożony jestem. Uciekam, uciekam.
Strażnik swoim ziewem był w stanie zamrażać ludzi i w tym samym czasie zadać im dużo obrażenia.
I?
Lecz ja zauważyłem, że nie jest on wytrzymały i wymyśliłem taktykę.
Nia. Ej, ja mu nawet sporo zadałem. Ja tak rundkami będę podchodzić, trochę mu zadam i uciekać, tylko żeby mnie nie zamroził. Nie. Ty, to nie tak miało wyglądać, halo! Ty, ale ten sierp trochę zabolał, nie? Ty, dobra, jak on to wyziewa, to zaatakuję go. Dobra, o, o fuck, czek. Oj, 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 oj. Dobra, żyję. Ale powoli zapasy mi się kończą.
Na szczycie panowało minus osiemdziesiąt stopni, dlatego temperatura mojego ciała, jak i ilość ciepłej wody bardzo szybko malała.
Ty, no szybciej temperatura mnie pokona. Chyba go zdenerwowały te słowa. O, dobra, fajna seria może wjechać. No, znowu. No ciągle zamraża, nic nie mogę zrobić. Chodź tutaj, dziadzie. O, ale lecę, ale lecę, ale lecę. A, dobra, dobra, uciekam.
Ta seria ciosów w moim wykonaniu była bardzo dobra i wiedziałem, że jak ją powtórzę, to go pokonam.
To Dobra, zregeneruję się. Ja go zabijam. Ty, on tu podchodzi. Oj, oj, dobra. Dobra, wjeżdżam w ciebie, typie, umierasz. O! Dobra, dobra, dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Jest, jest. O, e, dobra, nie. Tak! Tak! Zabiłem go! Jezu! Uff. No to teraz pora na szczyt. Wjeżdżam tu czekanem. Szybciutko, szybciutko. No i trzy, dwa, jeden. Mam to! Udało się!
Zostaw suba i wbij na Discorda, aby mi napisać kolejne wyzwanie.